Uj, Boże. No i tydzień przygotowań psów w dupę! Dawaj do końca! Zamknij ryj, nie mów mi, co mam robić! Co jedziesz, jedziesz, dawaj, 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 dawaj!
No jutro dyszka, no to tak. Ten na pierwszy, ten na piąty, no i na finisz. No to jedziemy.
O, dzięki.
O!
Jakiś szatanie!
Dzień dobry, czy w tych skarpetach połamię trzy godziny w maratonie?
No wie pan, w tych będzie ciężko, ale... Ale w tych droższych powinno się panu udać.
O, to biorę.
czterdzieści pięć minut na dychę. To biegam z pierwszej linii.
O, siema. Jak tam forma?
Siema. No spoko, jutro po maraton to ci sprawia na dyszkę. E, tak?
Jest stylowa, będzie wynik.
Zobaczymy, jaki teraz będziesz cwany.
Aj, mocno! Jest to łapą, idź!
O fuck!
Widziałeś? Znowu ci Ukraińcy przyjechali.
No pewnie się nawet w kategorii nie załapie.
No cześć mamo, widzisz mnie gdzieś tam? No nawet mi się dobrze biegnie.
Co tam biegasz w przyszły weekend?
W piątek bieg nocny, w sobotę bieg o Puchar R M F U i bieg par, a w niedzielę maraton.
Teraz te cipki nie mają ze mną szans. To mówisz, że jutro maraton biegasz?
O, no biegam.
To za połamanie trzech godzin.
Za połamanie.
Pojebany, patrz!
Nie unikaj tego!
Masz jakiś program. Już?
Dobra, akcja.
Teraz te cipki nie mają ze mną szans.
Nie, nie.
No, młody Atek? I teraz te cipki nie mają ze mną szans. Da, drewno.